Dzień dobry, dzień dobry. Nowego vloga czas zacząć, moi drodzy. Widzimy się we wtorek, tak? Dobrze słyszycie, we wtorek. Wczoraj e, miałem tak dzień zalatany, że jak wyszedłem z roboty do roboty po północy, tak wróciłem koło szesnastej, także tylko zjadłem w sumie i zaraz wszedłem w kimę. E, wczoraj robiony był trening push z nastawieniem na klatkę i powiem wam, że mega zajebiście wyszedł. E, mimo że to był pierwszy trening z planu, wstrzeliłem się idealnie z ciężarami, prawie w każdym ćwiczeniu, także jestem mega zadowolony. Dzisiaj y, były robione nogi, też gościnnie w Węgrowie robiłem na Extreme, bo miałem mieć robiony tomograf, ale e, niestety nie miałem zrobionego. Dopiero dwudziestego trzeciego lutego będzie robiony. W każdym razie mamy posiłek potreningowy, klasyczek, bez zmian właśnie. Żadnych zmian nie wprowadzaliśmy, żadnych, y, żadnego dodawania kalorii, żadnych zmian w suplementacji, nic, w kardio tak samo. Dalej jest wszystko to samo, ciśniemy dalej. Przemek jest zadowolony, ja jestem zadowolony. Siła idzie do przodu, masa idzie do przodu, czego chcieć więcej. No i co, w tym tygodniu czwartek tłusty i trochę mam bekę, bo e, wszyscy się tak jarają tym tłustym czwartkiem, jakby to nie wiadomo jakie święto było. Owszem, ja też lubię pączki, ale ludzie, szanujmy się. E, pączki mamy dostępne cały rok, a, a co niektórzy zachowują się, jakby tego dnia był wysyp pączków i, i jarają się i jeszcze robią challenge, kto ile pączków zje. I to ma być zdrowa relacja z jedzeniem? Challenge, ile pączków opierdzielicie w tym dniu? No chyba nie tędy droga. I szczerze, jak już miałbym zjeść tego pączka w tym dniu, to wolałbym pójść do dobrej kawiarni czy cukierni i kupić sobie mega zajebistego pączka, niż stać w kolejkach od szóstej po pączki z Biedronki czy z Lidla po trzydzieści groszy, bo tak ludzie będą tak stać, będą brać kartonami. Nie, że żałuję, ale ludzie, pomyślcie, z czego te pączki są. A tak lepiej zjeść dobrego pączka, uwierzcie mi, ja jestem mega zajebistym fanem bułek słodkich i pączków, ale prawdopodobnie nie zjem ani jednego, prawdopodobnie, na pewno, z racji tego, że mm, zaraz są walentynki i wolę w walentynki zjeść dobrą kolację i w tym dniu na deser po kolacji zjeść dobrego pączka, czy tam po obiedzie. Na to samo wyjdzie, a nie mam zamiaru dwa dni podjadać. Wolę się trzymać swojego planu, tym bardziej wolę zjeść swoją owsiankę. Mówię poważnie. Tak mi zajebiście smakuje, że wolę zjeść tą owsianę, nasycić się, niż zjeść pączka i tak naprawdę no, no, nie, no nie poczuć go, no co, zasłodzić się, to równie dobrze mogę sobie zrobić omleta i, i po, polać go puddingiem słony karmel, na to samo wyjdzie i powiem wam, że przynajmniej będę bardziej nasy-, nasycony. No i co, myślę, że na ten moment tyle z tej gadki porannej.
Ja nie przedłużam, biorę się za szamę, biorę się za kawę. Suple wzięte standardowo. A przepraszam, jest zmiana w suplementacji. Z racji, że tamten dobry cholesterol jest ciutkę za nisko, no to dorzucimy niacynę z flaszem i dodatkowo jeszcze profilaktycznie wleci astragalus. Także tyle. Nie biję więcej piany. Życzcie mi smacznego. Jeżeli jecie, życzę wam smacznego, życzę wam miłego dzionka. No i przede wszystkim witam serdecznie w nowym vlogu. Życzę wam miłego oglądania. No i widzimy się, moi drodzy, później. Łapa siedzi. <laughs> Do zobaczenia. Czołem, czołem, kluski z rosołem, moi drodzy, szybka przygrywka, bo mamy gości i korzystam z okazji, nagrywając u córki. Kolejny posiłek, grzaneczki, trzy buły, w środku pięćdziesiąt gramów szynki yy, i trzydzieści gramów sera proteinowego. A to dlatego, że w drugiej misce, ale już zostawiłem w pokoju, mam miks sałat i sto dwadzieścia gramów kurczaka w nim i do tego pięć gramów oliwy z oliwek. Także tak to się prezentuje, moi drodzy. Do tego na popite herbatka, ja zajadam i co? I widzimy się przy następnym posiłku. Do zobaczyska. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Widzimy się w środowy poranek. Oczywiście jak zwykle fuck up z mojej strony. Wczoraj nie przygrałem wam dwóch ostatnich posiłków, ale tak, przedostatniego nie nagrałem, bo jeszcze była żony siostra u nas. Także no, wiedzą, że nagrywam, ale no wiecie, no nie będę palił Jana i wyciągał telefonu i nagrywał przy, przy, <laughs> no, nie wiem, przy ludziach. W każdym razie na czwarty posiłek wleciał omlet składający się z siedemdziesięciu gramów mąki, pięciu białek, dwóch żółtek, e, słodzik, aromat na wierzchu, pudding karmelowy na dobicie białka i do tego oczywiście kawusia bezkofeinowa, a kolacja to klasyk, warzywa i mięso. No i do tego jako źródło tłuszczy wpadł w czy olej lniany. No, dzisiaj mamy, tak jak wspominałem, środę. Ja bezpośrednio po pracy zrobiłem trening, dzisiaj wleciał pull i powiem wam, że akurat tą sesję treningową śmiało mogę robić w Well, więc nawet nie czekałem do szóstej do otwarcia Gorilli, gdzie z reguły trenuję, tylko poleciałem na Well. No i warto było, trening wyszedł mega zajebiście. Ciężar poszedł mocno w górę względem zeszłego tygodnia, bo nie, no, w, w tamtym tygodniu trochę się pieściłem z ciężarem, to tutaj nadrobiłem. Weszło jak należy, sp-, spompowało mi najszersze niemiłosiernie. Na koniec dwa ćwiczenia na biceps, też fajnie poczuł, poczułem. No i oczywiście klasycznie cardio i brzuszek. E, jakie plany na dziś? Odpalę sobie jakieś szkolenie, bo korzystałem z, z okazji, jak była promka od Dietetyki Nie na Żarty na tą paczkę z, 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 ze szkoleniami. No i jakieś sobie dzisiaj szkolenie odpalę. Na trzynastą z młodym lecimy na szczepienie, także może być dzisiaj ciekawie. Mm.
Zobaczymy, jak będzie. No i co? No i z planów tyle. Zaraz biorę się za... E, oczywiście mam kawusię przy sobie. Jeszcze, jeszcze bez posiłku, o dziwo. Jest też taka zmiana. Ale zaraz biorę się za posiłek potreningowy. Na śniadanie dzisiaj padły płatki jaglane z białkiem i z bananem. E, a potreningowy to u mnie klasyka, oczywiście wiecie. No, także co? Tyle na dziś, tyle na, te, na tą chwilę. A w ogóle śmiać mi się chce, bo e, żyjemy teraz w, w czasach jakby produktów białkowych, high protein, ale nie, nie, nie o to mi chodzi. Mm, zbliża się tłusty czwartek, tak jak wczoraj mówiłem, i, i widzę, że branża, jak i sklep myślą, że za-, zastąpią pączki jakimiś ciastkami. Widziałem, że jakieś ciastka powstały <laughs> o smaku pączka, e, skyr w Biedronce zrobili o smaku na-, nadzienia różanego. Kurde, to tak jakbyście do skyra dodali wiórki kokosowe i powiedzieli, że to jest princesa. To nad koło princesy nie stało, także wiecie, no ja uważam, że <clears throat> przepraszam, naprawdę jeżeli macie ochotę na tego pączka, idźcie do dobrej piekarni, kupcie sobie mega pąka, wliczcie go sobie w bilans i będziecie mieli satysfakcję, i że, że zjedliście przynajmniej coś dobrego, a nie coś ala pączek, albo nie daj Boże te kartonowe po trzydzieści groszy biedronkowe czy lidlowe, bo wiecie, co tam tak naprawdę jest. Ten karton ma mniej, yy, mniej, mniejszy skład niż ten pączek. No, ale co kto lubi. W każdym razie ja, ja sobie, jeżeli zjem pączka, to zjem dopiero czternastego walentynki na deserek. Nawet chyba myślę, e, że będzie to albo słony karmel, albo Oreo, bo jedna z takich e, cukierni u nas, Franco, czy tam Franco, wstawia nieraz jakieś tam relacje, to mega te pączki wyglądają, to myślę, że do kawki wleci. A na obiadek albo klasyczne burgery domowej roboty, albo się zobaczy. No, tyle na tą chwilę. Życzymy sobie miłego dzionka i widzimy się, moi drodzy, klasycznie później. Siemano. Moi drodzy, szybka dogrywka, bo w sumie o tym nie wspomniałem. E, ostatnio jak robiłem e, push, to wam go przygrałem. Także zapraszam do relacji z treningu. Push. Miłego oglądania. No i oczywiście do później.
Dobra, moi drodzy, w sumie dawno nie, nie pokazywałem wam, jak wygląda posiłek potreningowy. Tak się prezentuje ta owsianka. I powiem wam tak, możecie mi wierzyć czy nie, ale na ten posiłek naprawdę wyczekuję każdego dnia z niecierpliwością. Jak tu można nie lubić takich deserków? Wystarczy, że tak, zmienimy budyń do płatków i aromat, już będzie inny smak. Wymienimy owoce, już będzie inny smak. Zmienimy płatki śniadaniowe. Białko, no kurde, tu jest milion opcji, to się nigdy nie znudzi. I pamiętajcie, dzień bez owsa, dniem straconym. Do tego kawusia, sibum w tle i tak można zajadać. Życzcie mi smacznego, jeżeli wy jecie, życzę wam smacznego i oczywiście do zobaczyska później. My już wróciliśmy z młodym ze szczepienia. Czas na kolejny posiłek, tym razem na słodko. Gryka ekspandowana, sto pięćdziesiąt gramów skyra naturalnego, dwadzieścia gramów odżywki białkowej, w środku jest jeszcze sto pięćdziesiąt gramów borówki i na to wleci jeszcze dwadzieścia gramów masła orzechowego. Tak to wygląda, do tego kawusia bezkofeinowa. I co? Zajadamy i widzimy się przy następnym posiłku. Eloszka. Czołem, czołem, kluski z rosołem. Czas na ostatni posiłek z węglami na dziś. Klasyczne grzanki, bo oczywiście jak kalorii jest dużo, to pieczywko w ciągu dnia musi jakieś wlecieć, więc mamy trzy grzaneczki, w środku pięćdziesiąt gramów schabu wiśniowego z biedry, trzydzieści gramów sera żółtego, do tego miks sałat, młody już jęczy i w środku jeszcze tego miksu jest sto dwadzieścia gramów kury. Tak to się prezentuje. Jemy i klasycznie mam nadzieję, że dzisiaj przygram kolaciones. Eloszka, do zobaczenia. Dobra, kochani, szybka przygrywka z kuchni, bo w pokoju młodzi wariują, nie wiem, szaleją się dzisiaj najedli i odwala im. Młody po szczepieniu, to może dlatego coś mu tam do-, dodali dodatkowego. W każdym razie, tak jak wspominałem, mamy klasyczek miks sałat, trochę warzyw, pięć gramów oliwy z oliwek i sto pięćdziesiąt gramów kury. Tak to wygląda.
Ja się biorę za szamę. Dziękuję wam za dziś. Życzę wam miłego popołudnia, miłego wieczoru, dobrej nocy i klasycznie widzimy się, widzimy się w dniu jutrzejszym. Jutro wolno od treningu, także po robocie wpadnie tylko, wpadną tylko kroki. No i trzeba zahaczyć o piekarnię, dziewczynom jakieś pączki kupić, żeby z tradycji stała się zadość. Ja oczywiście będę bez pąka, nadrobię dobrym obiadem w walentynki. Także do jutra, moi drodzy. Siemano! Siemano, siemano. Widzimy się w tłusty czwartek. Eee, dzisiaj dzień wolny od treningu. Eee, z rana oczywiście po pracy wróciłem do domku, wypiłem kawkę, ogarnąłem się i z racji, że było w miarę e, okej z pogodą, to poszedłem nabijać kroki. Część nabiłem na dworze, część w well. E, no i co, wróciłem na chatę, wysprzątałem mieszkanie, przygotowałem sobie posiłki na dziś. I oto, moi drodzy, śniadanie, moja definicja pączka w tłusty czwartek. sześćdziesiąt gramów płatków owsianych, dwadzieścia gramów budyniu, dwieście gramów owoców mrożonych z Biedry, tego miksu leśnego, sto pięćdziesiąt gramów borówki i czterdzieści gramów odżywki białkowej w formie polewy, a dwadzieścia gramów masła orzechowego. Do tego klasycznie oczywiście kawusia, pyszota. No i co, tak zaczynamy dzień. Jutro w piątek mm, planuję z rana skoczyć, mm, zrobić kreatyninę do tomografu. Po badaniach oczywiście na siłkę, w planach push. I co? Mm, I tyle na obecną chwilę. Biorę się za śniadanie, biorę się za kawę, odpalam coś na YouTubie i zapraszam Was do dalszej części materiału. Do zobaczenia, moi drodzy. Miłego dnia. Jeżeli jecie pączki, to proszę Was, przynajmniej wybierzcie dobrej jakości i smakowo dobre, a nie te po dziewięć groszy z Biedry czy z Lidla. Smacznego i do później, moi drodzy. Eloszka. Siema, siema, czas na kolejny posiłek. Trzeci, tak, trzeci, dobrze słyszycie, nie przygrałem wam drugiego, ale kurde, tak mnie jakoś dzisiaj coś łamie, że szczerze powiedziawszy zapomniałem wam przygrać, ale było to sto gramów makaronu, sto pięćdziesiąt gramów kury i warzywa, a teraz mamy, Dawid szaleje, dwie grzanki, yy, i do tego miks sałat. Kończę, bo zaraz młodym będzie tutaj dawał jazzu, także ja się biorę za szamę. No i mam nadzieję, że widzimy się przy następnym posiłku. Do zobaczenia. Czwarty posiłek na słodko, a la ciacho. Eee, co my tutaj mamy? pięć białek, siedemdziesiąt gramów mąki, dwa żółtka, pięć gramów proszku do pieczenia, marchewka i na górze, w powierzchu pudding słony karmel. Po co jeść pączki, jak można takie zajebiste rzeczy jeść? Do tego w tle Gesslerowa, bo lubię ją oglądać, kawusia i co? I tak to wygląda. Życzcie mi smacznego, ja się biorę za szamkę, a was zapraszam do, do kolacji. Do zobaczenia, moi drodzy.
Czas na kolację. Klasyczek. Miks sałat z ketchupem, dwieście gramów kury, pięć gramów oliwy. Tak to wygląda. Biorę się za szamę, padam na gębę już i lecę w kimę, także nie przedłużam. Do jutra. Trzymajcie się. Siemano. Dzień dobry moi drodzy. Mamy piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj na tapet wleciały, wleciał push z naciskiem na barki. Taki trening, petarda. Mimo że trochę później niż zwykle, bo skoczyłem sobie na badania, e, no to jestem mega zadowolony, bo progres notuję na każdym treningu. E, siła rośnie, masa wydaje mi się, że rośnie. Dzisiaj raport do Przemka, z racji, że mamy piątek. Waga na dzień dzisiejszy dziewięćdziesiąt kilo. Także ładnie. Zobaczymy, czy będą jakieś zmiany, czy nie. Mm, jak widać, towarzyszy mi oczywiście klasycznie posiłek potreningowy. Wiecie, co tu mam, już nie będę mówił, bo ileż można mówić o tym samym. No i co, plany na dziś? W sumie żadnych. Pogoda, pogoda mega ciulowa, pada, ślisko. Mm, jutro mamy walentynki. Wczoraj był tłusty czwartek, żadnego pączka nie zjadłem, z racji też właśnie ze względu na walentynki. Jutro w planach jest jakiś dobry obiadek, na deser pączuś wleci, albo słony karmel, albo jakiś ciekawszy, zobaczymy. W każdym razie na pewno to nie będzie mm, po pięć groszy pączek, tylko jakiś konkretny z kawiarni, do kawusi. A co na obiad wpadnie, to jeszcze sami nie wiemy. Cały czas się zastanawiamy. Na pewno być może wam przygram, co to będzie. Jeszcze nie wiem, zobaczymy jutro. Jutro też w planach nogi, także dobrze się złożyło, że, żeby zasłużyć na dobry obiadek z deserkiem, wlecą solidne nogi. No i tyle. Nie biję piany, biorę się za szamę, bo godzina już dosyć późna. Jest jedenasta czterdzieści i dopiero drugi posiłek wlatuje. czternaście kroków na li-, czternaście tysięcy kroków na liczniku, także można się brać za szamę. Życzę wam miłego dzionka, miłego weekendu i do później, moi drodzy. Siemanko. No i moi drodzy, widzimy się przy trzecim posiłku. Mamy tutaj warzywa z piersią z kurczaka, dwieście gramów chińszczyzny, pół paczki miksu, sałat, ketchup kotlin, dwieście gramów kury jako źródło węgli, sto gramów fitosów tych nowych, bazylia z y, y, pomidorem czy coś takiego, na popite monsterek. No i co? Tak to wygląda. Ja się biorę za szamkę i widzimy się klasycznie oczywiście przy następnym posiłku. Do zobaczenia. Czołem, czołem, kluski z rosołem. Czas na kolejny posiłek. Mamy tutaj tak, podstawa to jest kefir wymieszany z jogurtem po, e, po sto gramów. Do tego gryka ekspandowana, aromat, słodzik, odrobinka żelatyny.
Po wierzchu na dobicie białka skyr z dwudziestoma gramami masła orzechowego i dwadzieścia gramów płatków śniadaniowych. Pięknie to wygląda, myślę, że jeszcze lepiej smakuje. Do tego wlatuje kawusia bezkofeinowa. I co? I tyle. Smakuwa, jeżeli jecie. Sobie również życzę smacznego i zapraszam na kolację. Do zobaczenia. Siemano moi drodzy, szybka przygrywka z kawiarni i kończymy tego vloga. Tak świętuję e, walentynki. O, walentynki, zapomniałem jakie święto dzisiaj. No i co, na śniadanie wpadły naleśniczki domowej roboty, na obiad te wolajek z frytkami, teraz deser pączuś i kawusia, a na kolację zobaczymy, co tam wpadnie. W każdym razie dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie komentarz, łapkę w górę i zapraszam was klasycznie do następnego vlogasa. Trzymajcie się, pozdro.